Jeśli myślisz, że ciało człowieka jest jakoś specjalnie skomplikowane, to jesteś w dużym błędzie. Jest proste jak budowa cepa. Jeśli ktoś policzy sobie, że ma zapotrzebowanie kaloryczne dzienne dwa tysiące kilokalorii i przez miesiąc czasu będzie zjadał dwa tysiące pięćset, to oczywistym jest, że przytyje. Jeśli będzie zjadał dwa tysiące, to będzie utrzymywał ciągle tą samą masę ciała. Jeśli będzie zjadał tysiąc pięćset, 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 to schudnie. Ale jest pewna pułapka. Ciało zareaguje negatywnie na to, jeśli ten deficyt przedłuża się w czasie. Czyli e, powiedzmy ktoś zjada tysiąc pięćset przez dwa, trzy, cztery, pięć, siedem dni, to organizm na początku reaguje oczywiście zredukowaniem masy ciała, czyli pobraniem energii z tkanki tłuszczowej, bo skądś musi pozyskać dodatkowe źródło energii, skoro kalorii jest w diecie za mało, pozyskuje ją z tłuszczu i z glikogenu na początku. Natomiast yy, kiedy już yy, spali pewną ilość tłuszczu, yy, uruchamiają się mechanizmy obronne, bo jedzenia jest za mało i zwalnia metabolizm, czyli jesteśmy bardziej zmęczeni, nic nam się nie chce, obniża się temperatura ciała, e, można wtedy mieć na przykład zimne ręce i tego typu historie. I wtedy trzeba po prostu zapewnić organizm, e, że jedzenie jest pod dostatkiem i zrobić sobie taki refeed day, czyli taki dzień, w którym uzupełnimy kalorie, można nawet wyjść ponad zapotrzebowanie. Czyli jeśli ktoś jest na deficycie tysiąc pięćset, a ma zapotrzebowanie dwa tysiące, to wtedy wychodzi na przykład do dwa tysiące pięćset, do dwa tysiące czterysta, coś takiego i uzupełnia węglowodany. Czyli jeśli ktoś jest na, na diecie typu pięćdziesiąt procent węgli, trzydzieści procent białka, dwadzieścia procent tłuszczy, to w ten jeden dzień wychodzi sobie ponad zapotrzebowanie i mocno wychodzi z węglami do góry, czyli na przykład osiemdziesiąt procent węglowodanów, dwadzieścia procent białek, dwadzieścia procent, yy, przepraszam, dziesięć procent białek, dziesięć procent tłuszczy. Idziemy mocno z węglami, to mogą być ziemniaki, kasze, makarony, ryż, yy, chipsy z pieca, coś takiego, yy, żeby tylko jak najwięcej nabić węglowodanów. Wychodzimy poza zapotrzebowanie kaloryczne, podnosimy poziom leptyny jakimś cheat mealem, może być, jak ktoś lubi, jakiś kebab albo zapiekanka, co kto lubi, byle tylko poczuć się mega, mega sytym, usatysfakcjonowanym, najedzonym. Jakiś kawałek pizzy to może być coś takiego. Zrobić taki cheat meal, żeby e, uspokoić ten organizm, że, że, żeby on zobaczył, aha, jest ok, jest dużo jedzenia i na następny dzień wracamy z powrotem do deficytu kalorycznego i ciało zaczyna na nowo palić tłuszcz. To jest bardzo proste.
Z tym, że jest pułapka pewna właśnie, że jeśli deficyt kaloryczny przeciąga się zbyt długo, to organizm zwalnia metabolizm i trzeba co kilka dni albo co kilkanaście zrobić taki dzień, w którym nabijemy więcej kalorii i więcej węglowodanów. Im niższy poziom tkanki tłuszczowej, tym częściej trzeba robić taki dzień, żeby ten poziom leptyny stale podnosić, podnosić, bo tkanka tłuszczowa wytwarza hormon leptynę i to tkanka tłuszczowa decyduje o tym tak naprawdę, co organizm będzie robił z tłuszczem. Dlatego osoby, które mają dużo tłuszczu, będą łatwiej chudły niż osoby, które mają mało tłuszczu. Bo osoby, które mają mało tkanki tłuszczowej, mają już niski poziom leptyny i muszą co kilka dni wspomagać się takim jakimś śmieciowym posiłkiem albo wyjść poza zapotrzebowanie kaloryczne, żeby uspokoić trochę organizm. Natomiast jeśli kalorii w diecie będzie za dużo, to teraz w zależności co kto robi. Jeśli ktoś nic nie robi, nie ćwiczy, no to odłoży mu się w postaci tkanki tłuszczowej. To jest aż tak proste. Nadmiar kalorii się zawsze odłoży, a deficyt kalorii zawsze spowoduje chudnięcie. I teraz yy, przy nadmiarze kalorii, jeśli ktoś ćwiczy, obciąża mięśnie, to ten nadmiar dwieście do trzystu kalorii pójdzie w mięśnie. Natomiast jeśli ktoś nic nie robi albo ćwiczy nieodpowiednio, no to nadmiar kalorii zawsze odłoży się w postaci tkanki tłuszczowej. I to jest yy, aż tak proste i aż tak skomplikowane. Eee, także podsumowując, jeśli ktoś ma zapotrzebowanie dwa tysiące i będzie zjadał dwa tysiące, utrzyma swoją wagę. Jeśli ktoś ma zapotrzebowanie dwa tysiące, a będzie zjadał dwa i pół, to przytyje. Jeśli ktoś będzie zjadał tysiąc pięćset, to schudnie. Ale jest pułapka na tej redukcji, na deficycie, żeby co kilka dni, co kilkanaście dni, ja nie wiem ile, każdy musi sobie sam wyczuć, co pięć, co dziesięć, zrobić taki dzień, z którym pójdziemy do góry z kaloriami, pójdziemy do góry z węglowodanami i na drugi dzień wracamy z powrotem do redukcji. E, dziękuję bardzo, to, to by było na tyle w tym odcinku. E, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, zasubskrybowania. Tu masz przycisk, e, będziesz informowany na bieżąco o nowych filmach. E, zapraszam też do odwiedzenia profilu na Facebooku mojego, tam jakieś przepisy, różne inne ciekawe rzeczy się pojawiają. Pozdro sześćset volt standardowo i do zobaczenia następnym razem.